Yo, siemano, z tej strony Nexi, witam was w nowej serii pod nazwą Kiedyś to się grało. Dzisiaj pogramy sobie w SWOS'a, jak widać tutaj już do góry. Starą gierkę, ale na serio gra się w nią bardzo dobrze. Tak wciąga, wczoraj grałem w nią kilka godzin, pomimo tego, że wcale tak dobrze to nie wygląda. Przepraszam chwilę. Jestem z powrotem. Więc wracając do tego, zbyt ciekawie się nie gra. Od wczoraj gram takie mecze sobie z fullem i nie mogę nic wygrać. Składów nie zmieniam, bo nie ma sensu, nie chce mi się. Więc tak, będzie kilka takich gierek. Mi się to podoba. Nie wiem jak innym, dla mnie to jest świetne. Więc pewnie teraz widzicie ikonkę, przyciszam, to jest taki szum. Dobra, zaczyna fullem. Jeszcze szczerze nie umiem w to grać. Wczoraj mnie trochę brat uczył, ale to... O jest. Przez cały czas tylko remisuję 1-1.
Oh, magnificent stop by the keeper.
Ale wyjął. Gramy Manchester City kontra Fulham, przypominam.
You could say that challenge was a little bit over the top.
Zmiany.
That's a caution from the referee.
Dobra. O, aż znowu... O, no co ja robię?
Oh, thrash off the post.
Znowu się tak... Przez cały czas mi się mylą przyciski.
Will it be a far post corner now?
No!
Keeper's up.
Ale broni. Graj krótko. O jest. Nienawidzę tego. Tak łatwo odebrać w tej grze piłkę.
Oh, what a great stop.
Przeciwnikom oczywiście, nie na mnie.
You could say that challenge was a little bit over the top.
Polecam tą grę. Masakra. Wciąga. A! Miała być podkręcona. Dobra. Kurde. Nie mogę coś tej piłki podkręcić. No kurde, wczoraj tak ładnie mi to wychodziło. <clears throat> Myślę, że zagramy dwa meczyki, to będzie tak idealnie.
Oh, that's a definite free kick.
W sumie nawet trzy może. Wczoraj próbowałem grać do zwycięstwa, ale bym grał... O Jezu. O Jezu, co ja robię? Dalej, dalej, dalej.
He's hit the woodwork.
Właśnie nie wiem czemu, ale takie strzały, takie podstawowe, takie z 30 metrów, takie po kozach przez cały czas wpadają. Więc to nie ma największego sensu.
Grafika jest widoczna, jak widać, ale to w końcu to się grało kiedyś, nie? Chyba mi pokazało, jak najlepiej zacząć od środka. Rzeczywiście dobrze się tak zaczyna, ale jak odbierać piłkę, już mi nie wychodzi. Znaczy, no łatwo jest odebrać piłkę w tej grze. I nie mogę się przyzwyczaić, bo wszystko się gra na kontrol. Ślizg kontrol, podanie kontrol. Mam tak ustawione. Strzał kontrol, jeżeli chcesz strzelić, przytrzymać ten kontrol. To jest masakra, jest taka mieszanina, przez cały czas mi się myli, bo przyzwyczajony do tych FIF, do tego wszystkiego i wciskam go i wtedy mi podaje. Na pustą bramkę na przykład. Aj, nad bramką! Niewiele brakowało. Szwarcer by dostał siatę. Prawie przejęliśmy piłkę w obronie przeciwników.
Oh, what agility!
Brawo Hart. Teraz musimy rozpocząć kontratak. Ale jak zwykle mi się to nie udaje.
Oh, keeper's ball.
Ole fart. Podkręcone podanie jest najlepsze. Ale oczywiście jak zawsze przejmujemy piłkę. O nie, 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 nie. Dobra, mamy wyrzut z autu.
Throw in then.
Kurde, już strzelałem. Ale mnie wycięli. Dobrze, piłka wyleciała na linię aut.
Throw in then.
Już nic nie zrobimy. Koniec, już nic nie zrobimy. Już będzie koniec. Dobra, zagramy jeszcze jeden meczyk. I będziemy kończyć. To są takie krótkie odcinki z pokazywania, jak się gra w takie fajne gierki. Co się kiedyś grało. Tak dla przypomnienia. Dobra, rozpoczynamy nowy mecz. Znowu nie zaczynamy. Nie wiem czemu, ale tamten mecz zakończył się remisem. Zresztą jak moje wszystkie. Z czasem się nauczę grać w tą grę.
Great save, the keeper!
Dobrze. Aj, nie udało mi się. Miałem już strzelać, ale zapomniałem, że trzeba przytrzymać kontrolę jak zawsze. No ale jest szybszy. No kurde, czemu do tego nie dobiegł? I słupek, ale fart.
Keeper beaten, but it's off the
Poprzeczka, gol, przegrywamy 1-0 z Fulhamem. Dobra, trzeba strzelić gola. Dalej przebiegajcie szybciej. Dobra. O Jezu, co ja zrobiłem? Kurde, no. Jak jestem słaby w tą grę. No, miałeś wybić. Ale mnie wykosił. Nie ma nawet rzutu wolnego, a mam kontuzję, super.
referee!
No bramkarz, co to odpieprzasz, no? <laughs> Nie no. O Boże. Co to miało być? What the fuck? Jeszcze nigdy nie przegrałem dwoma bramkami w tej grze.
Już myślałem, że ten ma kontuzję. A, miała być podkręcona, ale nie zdążyłem tego <laughs> podkręcić. Grają. Przejmij, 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 no dalej, dawaj, dawaj. Dawaj, dobre. Nie zdążyłem podać, jak zawsze.
Oh, what a dreadful foul that is.
Dobrze, mam rzut wolny. Kurde. Jak to jest wkurzające. 45 gwizdek. Bez doliczonego czasu. Bez niczego. Po prostu gwizdek. Uki. Powiem rzut karny. Chociaż rzut karny się ciężko strzela w tej grze.
Oh, good goalkeeping.
Miałem już kilka i się przekonałem o tym, że się bardzo trudno strzela w tej grze rzut karny. Ale podkręcono mu dał. Zero realistyki, ale...
Oh, magnificent stop by the keeper.
Kurde. W końcu wybił. No nie. Biegnie za mną, jeszcze mi piłkę zdąży odebrać. No. No. Widzicie to? Dojść do tego. O Jezu. Byłem szybciej od niego i on mi ją odebrał.
That's a terrible tackle. It's in the back of the net.
Ale strzeliliśmy bramkę. Powtóreczka, proszę bardzo. Ale Balotelli, jaki dribbling. Świetnie. No dalej. Jak zawsze mi weszli przy nagrywaniu. Ale to się wytnie. Czekaj, gramy dalej. Z 2-1 dla przeciwników. Trzeba strzelić gola. Dobra. Kontuzja ma jeden z naszych. Dalej dobiegnij ten z piątką.
Oh, that's a definite free.
No ale koszą! No graj, dalej, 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 graj. Świetnie podkręcona. Jo! Minimalnie. Dobra, bramkarz wybił. Ale wygrał, ale na skrzydło rozegrał. Kurde, no to tak. W ten oto sposób zakończymy ten odcinek. Pierwszy odcinek serii Kiedyś to się grało. Ja się z wami żegnam. Więc trzymajcie się, cześć.